Kasia, nie ma cię.
Jestem na dole.
Dzień dobry, witam Państwa na przetargu nieograniczonym na zadaniu pod nazwą Przebudowa ulicy Ksawerowskiej w Ksawerowie. W terminie wpłynęły cztery oferty. Na zadanie gmina przeznaczyła milion pięćset czternaście tysięcy trzysta trzydzieści sześć złotych czterdzieści trzy grosze. Czytam skład komisji. Przewodniczący Małgorzata Krajewska, sekretarz Justyna Górka, zastępca przewodniczącego Agnieszka Szymańska-Ćwiok, członek Krystian Otomański i kolejny członek Joanna Orszulak-Hamal. Tak jak mówiłam, wpłynęły cztery oferty. Przystępujemy do otwarcia ofert. Oferta numer jeden. Oferta numer jeden wpłynęła w terminie od firmy Włodan Andrzej Włodarczyk, spółka jawna, Porszewice, dziewięćdziesiąt pięć dwieście Pabianice. Firma oferuje wykonanie zadania za kwotę osiemset pięćdziesiąt dwa tysiące trzysta dwadzieścia sześć złotych dwadzieścia osiem groszy. Kwota brutto milion czterdzieści osiem tysięcy trzysta sześćdziesiąt jeden złotych trzydzieści dwa grosze, w tym podatek V A T dwadzieścia trzy procent sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy trzydzieści pięć złotych i cztery grosze. Na przedmiot zamówienia firma udzieliła gwarancji na okres sześćdziesięciu miesięcy. Termin płatności do trzydziestu dni od daty otrzymania faktury. Termin wykonania do szesnastego października dwa tysiące dwudziestego roku od daty podpisania umowy. Oferta numer dwa wpłynęła w terminie. Od firmy Zakład Remontowo-Drogowy, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, spółka komandytowa. Adres wykonawcy Piotrkowska dwieście sześćdziesiąt siedem, budynek A, dziewięćdziesiąt trzysta sześćdziesiąt jeden Łódź. Oferent oferuje wykonanie zadania za kwotę netto osiemset siedem tysięcy trzysta sześćdziesiąt pięć złotych trzynaście groszy. Kwota brutto dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy tysiące pięćdziesiąt dziewięć złotych jedenaście groszy. W tym podatek V A T w wysokości dwudziestu trzech procent, to jest w kwocie sto osiemdziesiąt pięć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt trzy złote dziewięćdziesiąt osiem groszy.
Na przedmiot zamówienia firma udzieliła gwarancji na okres sześćdziesięciu miesięcy. Termin płatności do trzydziestu dni od daty otrzymania faktury. Termin wykonania do szesnastego października dwa tysiące dwudziestego roku od daty podpisania umowy. Oferta numer trzy wpłynęła w terminie. Oferta numer trzy wpłynęła od konsorcjum. Liderem konsorcjum Magdalena Dobrzyńska. Adres lidera konsorcjum ulica Podchorążych pięćdziesiąt jeden, lokal jeden, dziewięćdziesiąt cztery dwieście trzydzieści cztery Łódź. Nazwa wykonawcy partnera konsorcjum Larkbud, spółka z o o, ulica Piotrkowska sto siedemdziesiąt trzy, lokal pięćset, dziewięćdziesiąt czterysta czterdzieści siedem Łódź. Oferent oferuje kwot-, wykonanie zadania za kwotę netto siedemset dziewiętnaście tysięcy dziewięćset siedemnaście złotych i pięćdziesiąt dziewięć groszy. Kwota brutto osiemset osiemdziesiąt pięć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt osiem złotych sześćdziesiąt cztery grosze. W tym podatek V A T w wysokości dwudziestu trzech procent, to jest w kwocie sto sześćdziesiąt pięć tysięcy pięćset osiemdziesiąt jeden złotych i pięć groszy. Gwarancja. Na przedmiot zamówienia oferent oferuje gwarancję za, na okres sześćdziesięciu miesięcy. Termin płatności do trzydziestu dni od daty otrzymania faktury, termin wykonania do szesnastego października dwa tysiące dwudziestego roku od daty podpisania umowy. I oferta numer cztery, też wpłynęła w terminie. Oferta numer cztery wpłynęła od firmy Kral, spółka z o o, ulica Żeligowskiego trzydzieści dwa przez trzydzieści cztery, dziewięćdziesiąt sześćset czterdzieści trzy Łódź. Oferent, fi-, oferent oferuje wykonanie zadania za kwotę milion siedemdziesiąt dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt złotych siedemdziesiąt dwa grosze. Kwota brutto milion trzysta dziewiętnaście tysięcy sto czternaście złotych trzydzieści dziewięć groszy. W tym podatek V A T w wysokości dwudziestu trzech procent, to jest w kwocie dwieście czterdzieści sześć tysięcy sześćset sześćdziesiąt trzy złote i sześćdziesiąt siedem groszy. Na przedmiot zamówienia udziela gwarancji na okres sześćdziesięciu miesięcy. Termin płatności do trzydziestu dni od daty otrzymania faktury, termin wykonania do szesnastego października dwa tysiące dwudziestego roku od daty podpisania umowy. Dziękuję Państwu za uwagę. Część jawną zakończyliśmy.